Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce, podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój, Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jeden duch, jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał. Wszystko mieli wspólne. Świadczyli o zmartwychwstaniu Jezusa. Wszyscy mieli wielką łaskę. Jak Bogusia to czytałaś, to ja tak sobie myślałem, naprawdę? Naprawdę tak było? Czy to jest możliwe, że we wspólnocie Kościoła mieli jedno serce, jednego ducha? Naprawdę? Dzielili się? Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał? Fantastyka piętro wyżej. Ale tak, tak było. I co roku czytamy ten fragment z dziejów apostolskich, dzieje apostolskiego Kościoła, dzieje Kościoła, wspólnoty Kościoła, apostołów. Tak było. I co roku mamy to sobie przypominać, niezależnie od tego, jak daleko jesteśmy od tego wydarzenia, ale to jest prawdziwe, tak było. I to nie było z nich, to nie było z człowieka, to było działanie Boga. Jeżeli poddawali się pod łaskę, to łaska tak działała w ich sercu, tak działała w ich życiu, otwierała ich na siebie nawzajem, nie patrzyli na siebie nawzajem jako na wrogów, potrafili sobie ufać. To wcale nie znaczy, że byli idealni, To nie znaczy, że tam było idealnie. Samo to, że nie było idealnie, świadczy, że jeszcze za czasów apostołów musieli zwołać pierwszy sobór. Tak się kłócili. I musieli uzgodnić, tak to się teraz mówi, wspólne stanowisko dla całego Kościoła, żeby wszyscy tak samo nauczali. Ale to jest właśnie to. Nie byli idealni, bo byli realni. Nie o ideał chodzi, ale o realizm. Bóg swoją łaską działa na realu. Na tym spotkaniu rekolekcyjnym mówiłem wam o chorobie, która nazywa się zaniżone poczucie wartości. Że jest to jedna z czterech chorób najbardziej dotykających społeczeństwo. Niskie poczucie wartości. W poniedziałek wielkanocny była Ewangelia o tym, jak Jezus powiedział do Marii Magdaleny, żeby przekazała apostołom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Zmartwychwstały miał się dać poznać w Galilei. Kiedyś wam mówiłem, przypomnę, że Galilea to taki teren w Palestynie, do którego szanujący się Żyd nie chodził. Tam mieszkali grzesznicy, ludzie z wątpliwościami, tam mieszkali ci, którzy sobie jakoś w życiu, w relacji z Bogiem nie radzili. Szanujący się Żyd tam nie chodził. A nuż dotknąłby takiego? Albo dotknąłby kubka, którego tamten miał w ręce i byłby grzeszny? Więc dbając o siebie, szanujący się Żyd do Galilei nie chodził. Galilea to jest teren, który znajduje się najniżej, to jest teren, który schodzi, znajduje się najniżej poziomu morza. Najniżej znajduje się miasto Jerycho. Do Jerycha trzeba zejść z Jerozolimy. Galilea to są te obszary w naszym życiu, których nie chcemy wspominać. To są te obszary w naszym życiu, które najlepiej byśmy je wygumkowali. Nie chcemy o nich rozmawiać, one nas zawstydzają, one są dla nas trudne, bolesne, wypieramy je, one bolą. Galilea to jest rzeczywistość grzechu, słabości, bezradności, niemocy, błędnych decyzji, krzywd zadanych i otrzymanych. A Jezus w orędziu wielkanocnym mówił: w Galilei mnie spotkasz. Galilea będzie miejscem spotkania. Niech idą do Galilei. Idź do Galilei. Idź do tych miejsc w twoim życiu najgłębiej, tam gdzie nie chodzisz, gdzie szanujesz samego siebie i z szacunku nie schodzisz tak głęboko do swojego serca, do swojego sumienia, że przypadkiem nie poczuć, żeby nie zabolało. Tam spotkasz Jezusa. I oto dzisiaj jest orędzie, orędzie Bożego Miłosierdzia, łacińskie słowo misericordia, misereor i cordis, nędza serca. Tam, gdzie ty masz świadomość, gdzie przeżywasz nędzę swojego życia, jakąś bezradność, ból, zawstydzenie, to tam ciebie kocha Bóg. To jest orędzie. Bóg daje ci poznać siebie przez miłość. Że nawet jeżeli tobie trudno jest siebie kochać, Trudno ci sobie wybaczyć, trudno ci siebie zaakceptować, trudno ci siebie przyjąć. To Bóg darzy ciebie swoją łaską, którą nazywamy miłosierdziem. Darzy ciebie taką miłością, która jest właściwa tylko Bogu, bo nikt z ludzi nie potrafi tak kochać. Nikt z ludzi nie potrafi. To jest naczynie, w którym Wielką Sobotę był wstawiany paschał i kapłan odmawiał modlitwę, która się nazywała anafora chrzcielna, modlitwę błogosławienia wody i przez wstawienie paschału tutaj to był taki znak, że Chrystus wstępuje i uświęca tę wodę. Później ksiądz proboszcz brał tę wodę, pokropił wszystkich na znak, że ta łaska Boga jest rozlewana na każdego człowieka. Bóg nieustannie leje swoją łaskę na każdego z nas. Cały czas wylewa na nas łaskę swojego miłosierdzia, swojej miłości. A my to jesteśmy tak jak szklanka. I teraz, jeżeli ta szklanka będzie do góry dnem, to ile by tej wody nie wylać, ile by tej łaski nie lać, to ta szklanka zawsze będzie pusta. Ile by Bóg nie wylał łaski na nas, a my nie przyjmiemy jej, nie pozwolimy siebie kochać, nie będziemy wierzyli, że możemy być kochani, że nawet jeżeli mi trudno jest siebie kochać, to że Bóg mnie kocha i że mi przebacza i że daje mi kolejną szansę. Jeżeli ja tego nie przyjmę, żeby nie wiem ile lać, to będzie pusto. Ale jeżeli ja nawet nie rozumiejąc tego, jak to jest możliwe, żeby mnie tak kochać? Jak to jest możliwe, żeby być tak przyjętym? Ale jednak nastawię się na to, pozwolę się kochać, pozwolę się kochać Bogu, to każde wylanie na mnie łaski będzie mnie napełniało, aż w pewnym momencie będzie się przelewało. I wtedy będę mógł okazywać miłość, którą sam otrzymuję od Boga. Miłość, która mnie obmywa, mnie wypełnia. To będzie ta miłość, którą ja będę przekazywał innym. Miłość Boża, która się nazywa miłosierdziem. To jest orędzie dzisiejszej niedzieli. Pozwól się Bogu kochać. Uwierz w miłość Boga do ciebie. Uwierzyć to niekoniecznie poczuć.
Uwierzyć to niekoniecznie zrozumieć, uzasadnić, ale uwierzyć to jest przyjąć, nawet jeżeli nie rozumiem. Przyjąć za swoje, przyjąć, że to będzie mój sposób życia, że to będzie mój sposób myślenia, funkcjonowania, nawet jeżeli ja tego nie rozumiem, nawet jeżeli nie potrafię tego uzasadnić, nie potrafię udowodnić, to ja to mogę przyjąć i mogę tym żyć. To jest nasza uroczystość dzisiaj. Bóg przychodzi do Galilei Twojego życia, do Galilei Twojego serca, aby Cię ukochać, aby dać Ci swoją obecność. Wstańcie proszę. Wyznajmy teraz wiarę. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, Trójcy jedyny prawdziwy.